Cześć, witam Cię w kolejnym tutorialu poświęconym podstawom Adobe Photoshop. Dzisiaj będziemy sobie kontynuować omawianie warstw korekcyjnych, czyli tych tutaj oznaczonych ikonkami, które widzisz w tym miejscu. I zajmiemy się ikonkami, czyli narzędziami odpowiedzialnymi za korektę koloru. Zacznijmy od warstwy korekcyjnej odpowiadającej za Hue Saturation, czyli za nasycenie kolorów. Przy czym ona traktuje temat dużo szerzej, niż wskazywałaby na to nazwa. Ale przejdźmy do rzeczy. Mamy tutaj trzy podstawowe suwaczki. Pierwszy to jest Hue, czyli on odpowiada jakby za przesunięcie barw. Tak? Jeżeli sobie nim przesuwam w lewo, przesuwam sobie w prawo, to jak widzisz tutaj ten, nazwijmy to taki lekko żółty, przesuwa się w kierunku bardziej zielonego. Tu już jest zupełnie zielony, tak? Jeżeli sobie pojadę w drugą stronę tym suwaczkiem, to żółty staje się czerwonym. Czyli mamy tu jakby przesunięcie spektrum barw. Drugi suwaczek to jest suwaczek saturacji. On zgodnie z przewidywaniami tak będzie nam zwiększał saturację bądź zmniejszał saturację. I ostatni suwaczek to jest suwaczek odpowiedzialny za jasność. Możemy sobie nim przyciemnić bądź rozjaśnić naszą fotografię. Całym tutaj jakby clue tej warstwy korekcyjnej jest to, że możemy sobie tutaj wybrać zakresy barw, na których możemy działać. Tak, jeżeli ja sobie tutaj wybiorę yellows, czyli kolor żółty, to tutaj na dole, na tych linijkach pokaże mi się zakres barw, w którym ja w tej chwili operuję. Tak? Czyli gdzieś tak od takich żółto-czerwonych do żółto-zielonych. Zobacz, jeżeli w tej chwili będę sobie zmniejszał saturację, tak, to widzisz, że głównie właśnie obracam się w tych obszarach. Tak? Jeżeli sobie powiedzmy teraz zmienię, nie wiem, na niebieski, tak, to z kolei ten żółty zostanie jakby nieruszony, natomiast popatrz sobie na przykład tutaj w tym rejonie bądź na wieży tego kościoła, widzisz, ta saturacja nam się zwiększa, ten niebieski jest coraz bardziej intensywny, bądź zupełnie ściągam saturację i jest to czarno-białe w tym miejscu, tak? No i podobnie tu mogę sobie to przesuwać w kierunku bardziej zielonego, tak, czy bardziej fioletu.
W zależności od tego, co będzie mi w danym momencie potrzebne. Jeszcze jedną fajną sprawą tutaj jest ta ikonka tej łapki. Jeżeli sobie ją wybiorę, to najeżdżając teraz na zdjęcie, mogę sobie wskazać konkretny zakres kolorów, który mnie interesuje. Tak? Jeżeli sobie na przykład kliknę tu, to Photoshop sam wybiera zakres kolorów, który jest najbardziej odpowiedni dla miejsca, w które kliknąłem. Tak? Jeżeli powiedzmy sobie kliknę tu, to prawdopodobnie wybierze niebieski. Zgadza się, wybrał blues. Jeżeli sobie na przykład kliknę gdzieś tu, to podejrzewam, że wybierze zielony. Nie, wybrał żółty, ale gdzieś pewnie być może uda mi się znaleźć zielony. Tak, tutaj jest zielony. Przy okazji taka ciekawostka. Ja <laughs> klikając gdzieś tutaj w te miejsca, poszukując tego obszaru zielonego, za każdym razem dostawałem rezultat żółty. Jest tak dlatego, że na zdjęciach kolor, który my interpretujemy często jako zielony, jest tak naprawdę żółtym. Warto o tym pamiętać właśnie przy edycji kolorów, bo możemy próbować na przykład wyedytować gdzieś tutaj ten obszar na zdjęciu, wybierając zielony, tak, i powiedzmy, że będziemy go tutaj chcieli zwiększyć saturację, czy zmniejszyć saturację, tak, czy go rozjaśnić, przyciemnić, a tymczasem niewiele się tutaj będzie działo. Właśnie dlatego, że większość tego obszaru tak naprawdę to kolor żółty. Zobacz, wybiorę go i teraz popatrz, tak, dzieje się tutaj znacznie więcej, tak. Tak to jest po prostu i warto po prostu o tym pamiętać. Przydaje się to często w praktyce. Dobrze. Tyle właściwie jeśli chodzi o tą warstwę korekcyjną. Ja sobie ją usunę i przejdźmy do kolejnej. Tej tutaj obok to jest Color Balance. Za pomocą tej warstwy korekcyjnej możemy dodać określoną dominantę czy też kolor do różnych tonów zdjęcia. Do wyboru mamy, tak jak widzisz tutaj na tej rozwijanej liście, cienie, tony średnie i światła. Powiedzmy, że wybiorę sobie światła i mogę sobie w tym momencie na przykład je ocieplić, tak? Czyli dodać odrobinkę czerwonego, tak? I na przykład dodać jeszcze troszkę żółtego. Widać wyraźnie, tak, że te światła w światłach tutaj ta mgła podświetlona słońcem ładnie nam się wybarwiła. Mogę jeszcze dodać odrobinkę magenty, tak? O. I osiągnąć powiedzmy taki efekt korekty. Mogę sobie przejść do cieni i powiedzmy w cieniach je troszkę oziębić. Tak? Dodam sobie tutaj odrobinkę niebieskiego, być może nieco cyan. Tak? I teraz widzisz, że kolorystycznie To zdjęcie dość mocno nam się zmieniło. Jeżeli chodzi o to narzędzie, to tutaj warto zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Ja sobie to zresetuję. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale ja bardzo delikatnie przesuwam tymi suwakami, natomiast ma to już dość spory wpływ na zdjęcie. Dlatego ja, gdy używam tego narzędzia, to po dodaniu tej warstwy korekcyjnej od razu zmniejszam sobie jej krycie do mniej więcej 25%. To pozwala na dużo bardziej precyzyjne operowanie tym narzędziem. Tak? Nie trzeba aż tak bardzo uważać, bo jak widziałeś, przy kryciu ustawionym na 100% to działanie jest naprawdę silne i trzeba bardzo ostrożnie operować tymi suwaczkami. Natomiast w tej chwili można to robić dużo bardziej swobodnie i dzięki temu precyzyjniej. Tak? Zobacz, w tej chwili jest krycie na 24%. Zobacz, co się stanie, jeżeli zwiększę go do 100. Tak? Widać, że zdecydowanie jest to przesadzona edycja. Zmniejszę sobie to z powrotem do tych 25, tak, i mniej więcej i widzisz w tej chwili, że wygląda to dużo lepiej i dużo swobodniej można tymi suwaczkami tutaj operować. Dobrze. Tyle jeżeli chodzi o tą warstwę, o warstwę Color Balance. Znowu sobie tutaj usunę tą warstwę. Kolejną warstwą, którą chciałem omówić, to są fotofiltry. Dodamy sobie tą warstwę. Co tutaj takiego jest? Mianowicie tutaj mamy do wyboru jakby filtry barwne. Jest tutaj cały szereg predefiniowanych tych filtrów. Pierwsze trzy u góry to są filtry ocieplające. Jak widzisz, możemy sobie zwiększyć siłę ich działania. Tak? Zdjęcie wyraźnie się ociepliło. Kolejne te trzy to są oziębiające, czyli takie bardziej, powiedzmy, wpadające w niebieski. Tak. To są różne, różne tony tego niebieskiego. Tak, jak widzisz, można sobie też właśnie zwiększyć jakby gęstość tego filtra, siłę działania. Są jeszcze inne kolory, tak? Jest na przykład pomarańczowy, gdybyśmy chcieli sobie dodać pomarańczu, gdybyśmy sobie chcieli dodać zieleni, jest fiolet, magenta, tak jak tutaj widzisz, również są takie bardzo mocno wysycone barwy, tak? One są oznaczone jako deep i one bardziej intensywnie wpływają na nasze zdjęcie. Natomiast jest jeszcze jedna możliwość, jeżeli sobie tutaj klikniesz w tą kółeczko obok kolor, a następnie w ten kolorowy kwadracik, to możemy sobie jakby ręcznie wybrać dowolny kolor tego filtra, który powinien zostać dodany do zdjęcia. Tak? Tutaj już mamy pełną swobodę, możemy się poruszać w dowolnym zakresie, na przykład tak.
I w tym momencie dodajemy sobie taką dominantę do tego zdjęcia. Tu jest jeszcze taki checkbox, który występował też przy poprzednim filtrze, przepraszam, przy poprzedniej warstwie korekcyjnej, Preserve Luminosity. A jeżeli on jest zaznaczony, to wtedy Photoshop działa tak, że chroni nam kontrast, tak? Czyli nie zmienia kontrastu zdjęcia, pomimo tego, że my dodajemy tą dominantę barwną. Zobacz, jeżeli go wyłączę, widzisz, zmienia się kontrast. Zmienia się kontrast, tak? Zmienia się, cienie stają się ciemniejsze, tak? Generalnie zdjęcie staje się ciemniejsze, bo Photoshop nie utrzymuje tego samego kontrastu, tak? Nie utrzymuje tej samej jasności, a co za tym idzie tak naprawdę kontrastu. Dobrze. Kolejną warstwą korekcyjną, o której chciałem powiedzieć kilka słów, jest tutaj ta warstwa, to jest Selective Color. Selective Color jest nieco podobny do tej warstwy Hue Saturation, przy czym tutaj wybieramy sobie z tych podstawowych barw, tak, czyli czerwienie, żółcie, barwy zielone, cyan, niebieskie, błękity, niebieski, magenta. A oprócz tego mamy jeszcze do wyboru światła, tony średnie i cienie. Powiedzmy, że wybiorę sobie kolor żółty. I teraz cóż ja tutaj mogę zrobić? Mogę na przykład do tego żółtego dodać cyan bądź odjąć cyan. Tak, poszczególne składowe mogę sobie jakby dodać. Mogę zdjąć magenty, dodać magenty. Podobnie mogę jakby zdesaturować ten żółty, bo w tym momencie jestem na żółtym i przeciągając sobie ten suwaczek w lewo tak naprawdę zmniejszam saturację tego żółtego albo zwiększam i mogę również wpływać na jego jasność, tak? Mogę sobie to rozjaśnić, mogę sobie to przyciemnić. I to samo tyczy się każdego innego koloru, który tutaj jest, oraz tonów świateł, tak jak mówiłem, tonów średnich czy cieni. Działa to dokładnie w ten sam sposób. Jeszcze raz sobie go może zresetuję, wybiorę te tony średnie, tak. Mogę sobie dodać koloru żółtego, bądź odjąć tego koloru żółtego. W tym momencie jakby zmniejszenie koloru, ilości barwy żółtej powoduje, że niebieski dochodzi bardziej do głosu. Podobnie tutaj jest z magentą, tak, mogę sobie ją dodać, odjąć, tak, i cyan, mogę sobie odjąć cyan lub dodać, tak, wpływając w ten sposób na kolorystykę tego zdjęcia.
To jest właściwie wszystko, jeżeli chodzi o korektę koloru w warstwach korekcyjnych i jednocześnie jest to w zasadzie wszystko, o czym chciałem Ci powiedzieć, jeżeli chodzi o właśnie te warstwy. Na pewno zauważyłeś, że jest tu jeszcze szereg warstw, o których nie mówiłem, tak? Jak na przykład Channel Mixer, Color Lookup Table, Invert i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja nie będę ich omawiał, bo zupełnie nigdy z nich nie korzystałem. Także nie sądzę, żeby one były potrzebne. Natomiast chciałbym powiedzieć Ci o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie o tym, że te wszystkie warstwy korekcyjne, o których żeśmy mówili, możesz na siebie nakładać. Zobacz, przypuśćmy, że dodam sobie warstwę poziomów, tak, i rozjaśnię sobie tutaj światła, tak, zrobię sobie tutaj troszeczkę, przyciemnię sobie cienie, tak, w średnich tonach też poprawię kontrast, tak, o, powiedzmy, że zrobię sobie taką korektę. Teraz dodam sobie, przypuśćmy, do tego krzywe i na tych krzywych wybiorę sobie tutaj niebieski, tak, o, dodam sobie w cieniach troszkę niebieskiego, tak, w światłach z kolei dodam sobie odrobinkę żółtego. Następnie na przykład wybiorę sobie filtr, tak, oziębiający tutaj, dodam sobie go powiedzmy tak troszeczkę i na koniec powiedzmy jeszcze color balance w światłach, ocieplę sobie je tak, o, wyraźnie, jeszcze odrobinkę magenty. Ok, dobrze, i teraz popatrz. Każda z tych warstw korekcyjnych, tak, każdą z nich mogę sobie wyłączyć dowolną, tak, i widzę, jaki ona ma wpływ na to zdjęcie. Stosując w ten sposób warstwy korekcyjne, mogę jakby dowolny krok, który wykonałem, cofnąć, poprawić, tak, bo mogę sobie na przykład wejść tu i stwierdzić, nie, to mi się nie podoba, tak, mogę sobie to zresetować, mogę sobie zmienić kolor, tak, mogę sobie wybrać zupełnie tutaj RGB, na przykład mogę sobie zrobić to w ten sposób, tak. W każdym momencie mogę wrócić do dowolnego kroku i poprawić, jeżeli coś w końcowym efekcie po prostu mi się nie podoba. Ok, myślę, że to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Ci się podobało, że dowiedziałeś się czegoś nowego. Zapraszam Cię oczywiście do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Zapraszam Cię do subskrybowania, do polubienia mojego profilu na Facebooku i na Instagramie. Linki znajdziesz w opisie pod filmem. Zapraszam Cię już teraz do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym zajmiemy się maskami, czyli tymi tutaj białymi kwadracikami, które pojawiają nam się zawsze przy warstwach korekcyjnych. Opowiem Ci, co to jest, jak to się stosuje. A w tym odcinku to wszystko. Cześć!